Oglądanie krzywej wieży w Pizie w ciągu dnia nie ma sensu. Osób podtrzymujących ten symbol europejskiej kultury każdego dnia można liczyć w setkach tysięcy. I to nie przesada. Jedyny plus odwiedzania jej po godzinie ósmej to możliwość wejścia na górę. Poza tym widać wyłącznie dzikie tłumy. To kiedy najlepiej ją zwiedzić? O wschodzie, jeśli chce wam się oczywiście wstawać. Daje to jednak szansę zobaczyć okolice bez turystów i to największy plus. A że wtedy jest też najpiękniej, no cóż, warto wstać. Paradoksalnie zacznę od jednego z najdziwniejszych przykładów, czego nie doświadczycie u nas. To są kontenery na śmieci. Tylko że działają w znacznie inny sposób. Tutaj przykładacie kartę i to jakoś się otwiera, ale w jaki? Bladego pojęcia nie mam. Całe szczęście mam nocleg bardzo blisko wieży. To wystarczy pięć minut i jestem już właściwie na miejscu. Dopiero wtedy, jak nikogo nie ma, łatwiej docenić, z jakimi zabytkami ma się do czynienia. A jeśli jest się tak w samo południe, mnóstwo turystów i ludzi, którzy przyjechali po to, żeby poopierać się o wieżę. Dopiero wszyscy szykują się do tego, żeby zacząć dzień. Trochę im jeszcze zejdzie. To dziwne uczucie, kiedy idzie się miejscami, przez które każdego dnia przechodzą tysiące ludzi, a ty teraz jesteś sam, ale są pewne minusy. Trzeba wstać tak wcześnie rano, że nikogo nie widać. I ciebie nie widać, jak idziesz w taką ciemnicę. I cóż, o szóstej piętnaście prawie, oprócz tej jednej pani, nie ma żywego ducha, najmniejszego ducha. Jestem prawie całkowicie sam i wieża na własność. Też pewnie sobie strzelę jakąś fotę z podpieraniem.
Przy obecności nikogo.
Thank you，能帮我拍一张吗？
Would you like me to take your photo?
嗯，Thank you，Thank you。
Okay.
怎么样？这样拖吧。
All right. To, no, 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 to the left. Left, left, left. Go, go, go. Okay, right, stop. Give me a sec. All right, you're okay, you're okay. Okay. Just look and give, just look if it's, if it's okay.
好好，好好，好，可 以的，可以的，可以的。
It's okay?
哎，
It's okay?
哦，头还没有。再I like，谢谢，Thank you。
All right? Okay. Jak widzieliście, nawet z rana już są prośby o nagrywania. I o to, aby jak najładniej wypaść przy wieży. Jak to u mnie, trochę historii musi być. Czyli dwunasty wiek, wtedy rozpoczęła się budowa, ale nie od razu wszystko poszło dobrze. Wręcz przeciwnie, wszystko od samego początku poszło źle. I już wtedy wiadomo było, że ten budynek będzie się trochę osuwał. Niepewny grunt, a i nie za bardzo dobrze zrobione fundamenty. Poprzestano pracy na stosunkowo długi czas, ponad sto lat, co być może uratowało tę wieżę. I zaczęto trochę kombinować. Kombinowanie polegało na tym, że trzeba było ją wyprostować, ale to przez wiele, wiele lat absolutnie nie dawało, nie dawało żadnego skutku. Słynny Galileusz, i to jest legenda, miał tutaj pokazywać, że właściwie siła ciążenia działa na wszystkie organizmy czy też obiekty tak samo. I miał zrzucić dwa przedmioty z wieży, które spadając spadły dokładnie w tym samym momencie. Trudno mi powiedzieć, ile jest w tym prawdy, ale z pewnością największe umysły tego świata, takie jak właśnie Leonardo da Vinci czy Galileusz, tutaj niejednokrotnie bywali. Uwaga, ciekawostka, zarówno Da Vinci, jak i Galileusz obaj byli rudzi, o czym powszechnie się nie wie, a tak właśnie było. Co do samej wieży, to jest nieprawdopodobne, że coś takiego, co zostało źle zrobione, źle skonstruowane, dzisiaj jest absolutnym fenomenem. Jeśli będziecie mieli jakikolwiek kryzys, to życzę Wam, żeby wspierały Was miliony osób, nawet jeśli tylko do zdjęcia, ale zawsze wśród tego miliona znajdzie się osoba, której naprawdę Zależy na Was. Ma zaledwie cztery stopnie przechyłu. To jest bardzo mało, wręcz mikroskopijnie z naszego punktu widzenia, jeżeli sobie tak pomyślicie, że to są tylko cztery stopnie. Natomiast jeśli mówimy już o budynku, to nie jest zaledwie cztery stopnie, tylko aż cztery stopnie, co wiąże się z tym, że jak było pięć i pół, faktycznie groziło to nie zawaleniem, ale bardzo poważnymi konsekwencjami dla, dla całego budynku i dla całych Włoch. To jest symbol, trzeba o niego dbać. No to pod koniec dwudziestego wieku rozpoczęły się prace, osuszono grunt, zajęli się tym specjaliści i trochę, trochę, trochę do tych czterech stopni dociągnęli. Dzięki temu przy wsparciu turystów i trzymaniu wieży tak nadal daje radę. Choć Mussolini, bardzo dobrze znany nawet tym, którzy o historii pojęcia nie mają, stwierdził, miał tak stwierdzić jeszcze w latach trzydziestych, czterdziestych, panowie, do swoich kolegów, panowie, no nie może być tak, że mamy krzywą wieżę, to, to pokazuje, że my robić nie potrafimy, że my nie potrafimy wieży zrobić. Zaczęli ją naprostowywać, to podobno miały być jakieś betonowe wsparcia. Co z tego wyszło? To, co widzimy. I może według niektórych będę skrajnie lekceważący, ale serio mówiąc, nie rozumiem fenomenu samej wieży. Jednak szczerze powiedziawszy, czy nie chcielibyście czegoś na tyle źle zrobić, że dzisiaj podziwiałyby to setki tysięcy osób, może nawet każdego dnia? Tak też się zdarza? Ja chyba też tak, jeśli miałaby to takie same skutki jak to. Można ją obejść dookoła w końcu spokojnie. I kiedy byłem tam wczoraj, muszę wam się do czegoś przyznać. Faktycznie czuć to nachylenie, kiedy się idzie. Te marmury są cholernie śliskie i kiedy przechodzicie sobie tak spokojnie, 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 no trzeba uważać na nogi. A tu kolejka, stojąc, musicie stać w długiej kolejce, zostawić wcześniej wszystkie torby, coś, co może wam przeszkadzać, coś, co może przeszkadzać innym i idziecie, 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 idziecie. Tu was sprawdzają i tu już idziecie do środka. Faktycznie nikogo nie interesuje kościół, który jest tuż obok, tylko tamte miejsca. Tam jest najwięcej ludzi, którzy stoją, żeby podeprzeć. I tak stoją dalej. Choć nie o tej porze. Okej. Czas przejść do miejscówki, gdzie właśnie najwięcej ludzi robi sobie to klasyczne zdjęcie. A niektórzy później dostają za to mandacik, bo za wejście na tę trawkę, trudno powiedzieć dokładnie dlaczego, jest ile? Ponad dwadzieścia pięć euro kary.
Na tych kulach zatrzymują się turyści, na nich stają, codziennie je wycierają swoimi butami, tylko po to, żeby, no wiadomo, podeprzeć trochę tę wieżę. To jak bardzo niepewny grunt jest wokół, już widać po tym kościele. Przypatrzcie się. Od razu dostrzeżecie, że coś jest tutaj nie tak, że coś jest nierówno. Mam taką przynajmniej nadzieję, jak to nagrywam, że coś nie do końca powinno być tak, jak jest. Prawda jest taka, że większość zabytków tej cywilizacji zachodniej jest tutaj, we Włoszech. Bo pomyślcie sobie, ile jest zabytków, które naprawdę znają wszyscy, które są w Polsce. To jest mikroskopijna liczba osób, które są w stanie na całym świecie wymienić chociaż parę. A jeśli chodzi o Włochy, począwszy od samej wieży, Koloseum, e, czy Watykanu, bo tutaj oczywiście dokonam pewnego uproszczenia, i tych rzeczy mógłbym wymieniać i wymieniać. No, Florencja czy Wenecja, tutaj wszyscy kojarzą te miejsca, te miasta, malutkie wioski, ale i też ogromne metropolie z czymś. To jak najlepiej obrazuje, jak głębokie są te korzenie Włoch, a tym samym całej Europy. Serio mówiąc, czasami nie widzę fenomenu samej wieży, bo o ile ona jest krzywa, to mniej więcej cztery stopnie, to z drugiej strony ona nie wyróżnia się jakoś mocno architektonicznie. Takie wieże lub podobne są już. Ona przez to, że jest niedoskonała i przez to, że jest trochę przechylona, a nawet znacząco, bo dzisiaj możemy sobie powiedzieć, że cztery stopnie, panie, co to jest? No jednak trochę jest. Jeżeli te trzydzieści czterdzieści lat temu już te prace konserwatorskie zostały podjęte, bo widać było, że ta krzywizna niechybnie sprowadza się do sytuacji, w której może po prostu runąć, to przydałoby się coś z tym zrobić. No i zaczęli robić. I całe szczęście straciliby coś, na co całe pokolenia pracowały tak wiele lat. Tutaj jeszcze nie ma sezonu. Nagrywam to w kwietniu, czyli do takiej, do takiej chwili, kiedy praktycznie cały czas będą tu tysiące ludzi i to jednego dnia. Jeszcze trochę jest, jeszcze, jeszcze daleko, ale nawet wtedy w sezonie już pojawią się osoby, które od samego rana będą stały tylko po to, żeby uniknąć tłumów. A najlepsze jest to, że nawet jeśli ja to nagrywam, to sam jednym z tych ludzi jestem. I to mogę śmiało powiedzieć, jednym z tych największych uroków jest to, gdy idzie się gdzieś trochę dalej od tej wieży. Trochę tak, tak, tak człowiek przejdzie, tak, tak odejdzie. To już ludzi robi, ludzi e, mniej. Jest ich dużo mniej. Stąd przejdziemy tutaj i będziemy już pokazywali samo miasto, które w sumie jest miasteczkiem, nie za dużym.
Pedoni a destra. Iść z prawej. Dobra, to idziemy. Wszystkie zastragane, pozamykane, natomiast to chyba specjalnie dla Amerykanów. McDonald's. Najważniejsza restauracja na świecie. Z punktu widzenia naszych wielkich przyjaciół zza oceanu. Świetne są te stoiska. Stąd sprzedaje się pamiątki i przygotowania te sezonowe trwają w najlepsze. Z czego to w ogóle jest wykonane? Zwykła, tandetna blacha. Połatane, polepione i czekające. Czekające na to, żeby te tłumy turystów pojawiły się, żeby się zjawili jak najszybciej, żeby przyjechali i wydawali pieniądze na chińskie upominki, ale wprost z Pizy. Wydaje mi się, a może nawet jestem przekonany co do tego, że musieli mieć zwyczajnie włamy. Ja tak trochę uchylę. Tak, pewnie ciach, błyskawiczne wejście do środka. Dlatego one są wszystkie tak mocno połatane. Tu chyba oczywiście są, e, są te wszystkie upominki. One są widoczne, nie wiem, czy będą teraz widoczne, może tak. Nikt ich stąd nie zabiera przecież na noc, to, to, to są tysiące y, rzeczy. To ktoś na szybko przychodzi, robi jedno szybkie cięcie, wchodzi do środka, zabiera tę chińską tandetę i ucieka. I weź później człowieku dojdź, co, skąd, jak i dlaczego. Wszystko jest to samo. To nie udowodnisz komuś, że to po prostu ukradł. Przydałoby się ogarnąć, gdzie teraz się jest i iść w jakąś inną stronę. Wszystko wiadomo. Skupia się w zdecydowanej większości na wieży. Włosi muszą mieć tego dość. Z jednej strony on, oni z tego żyją i cały czas przewijają się turyści, przewijają się pieniądze. Jednak odnoszę nieodparte wrażenie, a też tutaj mam chyba sporą pewność, jak można żyć w takim miejscu? Jak można żyć w miejscu, gdzie cały czas znajduje się tyle ludzi? I narzekając na turystów, narzekam de facto na samego siebie, bo niczym się od nich nie różnię.
Prześliczne kamienice. Budynki z nieprawdopodobną historią. I klasycznie wybudowane. Tu już jakiś, e, jakiś kilometr, może dwa od wieży. Toczy się normalne życie. Ludzie zmierzają do roboty, bo nie każdy musi pracować w tej branży turystycznej, która jest szalenie istotna dla całej gospodarki włoskiej. Ona generuje, hmm, trudno mi nawet powiedzieć, ale myślę, że solidnie może generować jakieś dziesięć czy nawet piętnaście procent włoskiego P K B. I nie będę tutaj przesadzał. Włochy są jednym z najczęściej odwiedzanych krajów na świecie. Są wyprzedzane chyba tylko, tylko i wyłącznie e, przez Francję. Może jest jeszcze Hiszpania, Barcelona jest e, miastem, gdzie jest sporo ludzi. Natomiast zobaczcie, jaką perełkę znalazłem. Perełkę, która nadal jest na chodzie. Klasyczna Vespa. Chyba z lat osiemdziesiątych. Wygląda znakomicie w porównaniu do tych nowszych skuterów różnej, często japońskiej albo chińskiej już teraz produkcji. Vespa się wyróżnia. Gdyby była trochę bardziej zadbana, byłaby jeszcze ładniejsza. O, czerwone i pan przechodzi. Czyli jak zawsze, to jest tylko po to, żeby zasugerować, że można przejść, a może niekoniecznie. Dla Włochów tego typu sygnały to tylko ewentualna sugestia, że czegoś nie można, ale też nie zawsze. O, ależ piękna. Starszy pan na klasycznej Vespie. Wiadomo, nie tylko w Polsce występują coraz częściej zjawiska pogodowe, które są dziwne, niespotykane i nagłe. We Włoszech też tak jest. O czym świadczą te worki wypełnione piachem. Nie dość, że ciężkie cholerstwo, jak może, że ciężkie, to w dodatku dziurawe. Z tej prawej strony jest barierka drewniana, która miała sprawić, że woda, która nazbierała się w rzece Arno, nie będzie występowała w dalszych częściach miasta poza swoim korytem. Czyli, że nie naniesie szlamu, mułu tego, co mogłoby spowodować ogromne straty. A te straty występowały w północnych Włoszech. Chronią się przed tym Włosi jak tylko mogą, jak tylko potrafią.
Minęło od tych ulewnych deszczy, które nawiedzały Włochy solidnie, no już może nawet ponad miesiąc. Ale czy oni będą zabierali te worki, które mogliby zabrać? Nie, po co? Może się przyda za jakiś czas. Ten mental ich to coś, co z jednej strony podoba mi się bardzo mocno, z drugiej mnie przeraża, a z trzeciej piano, piano, tutto bene. Po co się przejmować? Przejmować to się będziemy kiedy indziej, czyli prawdopodobnie nigdy. Co oni tutaj piszą? Regione Toscana Genio Civile di Pisa, czyli region Toskanii, a należy to do miasta. To to swoje lata ma, nie zdziwiłbym się, jakby miało ponad siedemdziesiąt sześćdziesiąt. I tak wzdłuż, no z dobry kilometr. Po drugiej stronie jest to samo. W jakim stopniu musieli czuć się zagrożeni Włosi, żeby to zrobić? Włosi, którzy zazwyczaj mają wiele rzeczy bardzo głęboko w swoim poważaniu. Te wąskie uliczki, na których pięknie jest się gubić. Mm, już takie ścisłe, historyczne centrum nie jest na tyle istotne w życiu samego miasta, oprócz kwestii turystycznych. Tu, w tych sprawach, może nie tyle gospodarczych, ale istotnych z punktu widzenia zarobku, to centrum, które kiedyś tętniło życiem, zwłaszcza samych Włochów, też tych, którzy tu żyli na co dzień, dzisiaj odgrywa rolę w sumie drugorzędną. Mówiłem o czystości miasta! Służby sprzątają, żeby było czyściutko. Przynajmniej w tym historycznym centrum. I muszę się przebić swoim głosem z tym, co teraz dostrzegacie. Tutaj pan wydmuchuje listki, a tutaj pan czyści ulicę. A tutaj ludzie sobie siedzą w restauracji. No jest klimat, jest.
Z minuty na minutę na ulicach zaczęło pojawiać się coraz więcej osób, a to oznacza, że trzeba kończyć ten materiał. Do zobaczenia następnym razem, jak zawsze, uszanowanko.